A dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj szybkie zadanko z iloczynu rozpuszczalności. Będziemy liczyć pH nasyconego roztworu nad osadem ZnOH2. Tylko że tak naprawdę to jest taka bardziej uniwersalna umiejętność ukryta tutaj, mianowicie będziemy liczyć stężenie wybranych jonów nad osadem w roztworze. I zaczniemy grzecznie od tego, że wodorotlenek cynku wprowadza do wody w bardzo niewielkim stopniu jony Zn2+ oraz jony OH-. Ponieważ chcemy policzyć pH, czyli potrzebne jest nam stężenie jonów OH-, czyli generalnie potrzebujemy stężenia jonów obecnych w roztworze. Stężenie jonów Zn2+ oznaczamy jako pewną naszą niewiadomą. Może to być X, może być Y, może być banan, a może być też S, czyli rozpuszczalność molowa, o której jeszcze kiedyś pewnie pogadamy. Niech będzie to S. Widzimy też, że jonów OH- jest dwa razy więcej niż jonów cynku, dlatego napiszemy sobie, że ilość jonów OH- opisuje wyrażenie 2S. Napiszemy sobie teraz wyrażenie na iloczyn rozpuszczalności, który mnoży stężenie jonów cynku razy stężenie jonów wodorotlenkowych, ale podniesionych do potęgi drugiej, bo cyk. I teraz, jeżeli wstawimy za stężenie jonów cynku odpowiednio naszą niewiadomą S, a za stężenie jonów OH- odpowiednią naszą niewiadomą, czyli 2S, wychodzi nam wyrażenie następujące. Ks równa się stężenie jonów cynku, czyli S, razy stężenie jonów OH-, czyli 2S, ale jeszcze podniesione do kwadratu, co daje nam generalnie 4S do trzeciej potęgi. Ponieważ potrzebujemy stężenia jonów, czyli generalnie S bądź różnych tam pochodnych tego S, to liczymy sobie teraz S, które będzie pierwiastkiem trzeciego stopnia z Ks tego związku na 4 podzielone. Po podstawieniu 3 razy, a no przecież jeszcze tego nie powiedziałem, w tablicach odnajdujemy sobie KS-a, strona 10 wodorotlenku cynku i podstawiamy. 3 razy 10 do minus 17 na 4, wszystko pod pierwiastkiem trzeciego stopnia, to daje taki wynik tam około 2 razy, ja tu mam zapisane 2 razy 10 do minus 6, oczywiście mol na decymetr sześcienny. No i ponieważ my potrzebujemy stężenia jonów OH-, a określone one było już wcześniej jako 2S, zatem stężenie OH- jest dwukrotnie większe. Stężenie jonów OH- wynosi 4 razy 10 do minus 6. Bierzemy sobie teraz z tego minus log, liczymy POH, minus logarytm z 4 razy 10 do minus 6, też tu mam, to 5,4. A zatem pH nasyconego roztworu nad osadem wodorotlenku cynku wynosi bodajże 8,6, też musiałem zerknąć. O, tak się sprawy mają. Thank you.